Witam serdecznie w kolejnym podcaście. Dzisiaj zajmiemy się takim tematem jak probiotyk na zaparcia. Powiemy sobie o tym, dlaczego możemy mówić o związku bakterii probiotycznych z zaparciami. Zacznijmy od tego, to jest takie krótkie przypomnienie, że finalnym odcinkiem układu pokarmowego człowieka jest jelito grube. Bytują w nim, jak wiadomo, bakterie probiotyczne, wchłaniane są woda, witaminy i składniki mineralne. Zaczyna też tutaj powstawać kał przemieszczający się w poszczególnych odcinkach jelita grubego od okrężnicy do odbytnicy zakończonej odbytem. Wiele nieprawidłowości wynika, jeżeli któreś z tych funkcji są zaburzone. Czyli na przykład następuje nieodpowiednie wchłanianie, niewłaściwa jest praca bakterii probiotycznych, albo rozregulowała nam się motoryka jelit. Efektem będą w tym przypadku albo zaparcia, albo biegunki. Opowiedzmy sobie w ogóle o tym, czym jest kał, czyli jak wiadomo ekstrementy, kupa, odchody, stolec. Otóż to jest wszystko to, co pozostało po trawieniu. Nie ma takiej możliwości, by organizm wykorzystał wszystko, choć oczywiście stara się o to, by resztek było jak najmniej. Bywa, że ilość kału sygnalizuje, czy nasz sposób odżywiania się w ciągu ostatnich dni był prawidłowy. Na konsystencję i masę kału mają wpływ jednak też procesy zachodzące w jelicie grubym. Właśnie w nim powinno dochodzić do zagęszczenia stolca. Ekstrementy poza niestrawionymi składnikami, jak na przykład błonnik, mają oczywiście w składzie także bakterie, zarówno przyjazne, jak i potencjalnie chorobotwórcze. Mają też wodę około trzech czwartych zawartości, to jest właśnie ona, i śluz. Powszechny jest brązowy kolor kału jako efekt obecności barwnika bilirubiny oraz mało przyjazny zapach, w tym związków siarki, wynikający przede wszystkim z powstających tam procesów gnil, gnilnych prowadzonych przez bakterie patogenne. Liczy się odpowiednia perystaltyka jelit, zatem ich aktywność ruchowa. W przeciwnym razie kał wydobędzie się w stosunku do potrzeb organizmu zbyt szybko albo w bolesny nieraz powolny sposób. No, czym w ogóle jest konsystencja kału? Otóż ekstrementy mogą różnić się właśnie konsystencją, czyli gęstością i spoistością, a takie cechy wynikają ze spożywanych pokarmów oraz z ewentualnych nieprawidłowości chwilowych bądź permanentnych.
W celu określenia, co jest normą, a co już nie, zarówno w dłuższej, jak i krótszej dla organizmu perspektywie czasowej, mniej więcej od dwudziestu pięciu lat stosujemy bristolską skalę uformowania stolca. Ta skala jest siedmiostopniowa i zawiera w sobie typy stolca. jeden, dwa to będą typy związane z zaparciami, trzy, cztery to są prawidłowe, a pięć, sześć, siedem to są takie o charakterze biegunki. Ponadto skala wskazuje, jak długo stolec pozostaje w jelicie grubym. Im wyższy jest stopień skali, tym tempo jest szybsze. No najkorzystniej oczywiście, gdy znajdujemy się pośrodku skali. Dobrze, gdy defekacja następuje przynajmniej raz na dwa dni, a nie częściej niż dwukrotnie na dobę. Nie ma jednak znaczenia pora dnia, często są to, jak wiadomo, godziny poranne, ale też słyszano o takim panu, który prowadził tak regularny tryb życia, że codziennie zamykał się w łazience tuż po powrocie z pracy, po spacerze popołudniowym, krótkim po tej pracy, z dokładnością niemal co do minuty. Czym są zaparcia, powiedzmy sobie jeszcze raz, szerzej trochę. Otóż zaparcia, obstrukcje, zatwardzenia to jest bardzo powszechny problem, przypisywany nieraz aż dwóm trzecim populacji dorosłych mieszkańców Europy. Tym niedogodnościom towarzyszy zwiększony wysiłek, zwolnione tempo wypróżnień, rzadki ich rytm, na przykład tylko dwa razy w ciągu tygodnia i nieraz ból. Zgodnie ze skalą bristolowską, kał ma wtedy postać twardych grudek o różnym kształcie. Zaparcia wiążą się z nieprawidłową pracą jelit. Pomijamy w tym momencie, co prawda, wszelkie przyczyny będące skutkiem innych chorób, natomiast skupimy się na takich bardziej przyczynach natury ogólnej. Również w osobnym wpisie scharakteryzujemy probiotyki w kontekście zespołu jelita drażliwego. Jakie są podstawowe przyczyny zaparć w naszym kręgu kulturowym? No jest to brak ruchu, niewielka ilość ruchu i spożywanie pokarmów zawierających małą ilość błonnika. Czasami do tego jeszcze dochodzi niewielka ilość przyjmowanych płynów oraz zbyt duże spożycie tłuszczów i słodyczy. Do tego mogą również dojść nieprawidłowości związane z mikrobiotą. No i cóż takiego by mogły zdziałać probiotyki, gdy chodzi o zaparcia? Już mówiliśmy o tym, że konsystencja kału łączy się z działaniem bakterii probiotycznych, czyli że nieprawidłowości będą między innymi efektem zaburzeń jakościowych i ilościowych flory bakteryjnej. W zasadzie tutaj chodzi znów o takie podstawowe gatunki bakterii probiotycznych, czyli Lactobacillus i Bifidobacterie, które już scharakteryzowaliśmy w innych wpisach, można się do nich odnieść, są obecne na naszym blogu.
No cóż, jeśli chcemy, by probiotyk ułatwił nam wypróżnianie, musimy mieć na uwadze skład, czyli wszelkie gatunki bakterii należące właśnie do wspomnianych grup. Ważne też, by taki probiotyk wykazywał się wysoką aktywnością i szybkością działania. W przypadku probiotyku na zaparcia ważne jest też, by przechodził on przez całą drogę pokarmową, no czyli z oczywistych względów podajemy go drogą ustną. Będzie się również liczyła obecność i zawartość błonnika. Pamiętamy, że produkty, które zawierają błonnik, to prebiotyki. Zatem na zaparcia wskazane są zarówno probiotyki, jak i prebiotyki, czyli na przykład otręby, siemię lniane, suszone śliwki. A jeżeli prebiotyk i probiotyk, to też synbiotyk, jako połączenie tych dwóch. Takie kuracje nie są obciążone skutkami ubocznymi, a niekiedy pozostają bardziej skuteczne niż typowo farmakologiczne. Ponadto warto stosować probiotyk na zaparcia ze świadomością, że jako skutek nie grozi nam biegunka, czyli nie przesadzimy w drugą stronę. Natomiast ograniczymy przy tym wzdęcia. Bezpiecznie możemy stosować probiotyki na zaparcia u osób dorosłych oraz u dzieci powyżej trzeciego roku życia. W przypadku młodszych dzieci lepiej jest skorzystać z konsultacji lekarskiej, żeby dobrać ściślej dawki i formy probiotyku również. Dodatkowo u osób dorosłych obstrukcje mają często charakter permanentny i dopiero systematyczne korzystanie z probiotyków pozwala wyeliminować te dolegliwości. Zakłada się okres przynajmniej kilkumiesięczny. Czyli tak rozważając zastosowanie probiotyków w przypadku zatwardzeń i odwołując się do praktyki, nie zapominajmy, że mamy również do dyspozycji pożyteczne bakterie zawarte w produktach spożywczych, no na przykład w jogurtach. Jest to też takie dobre wsparcie dla kuracji probiotycznej, przy czym mówimy tutaj o tych probiotykach syntetycznych z ewentualnym właśnie wsparciem w formie na przykład jogurtu. Spróbujmy zatem stosować probiotyki na zaparcia. Wskazaliśmy, że warto używać, używać probiotyków w tym kontekście. Mówiliśmy o tych szczepach Lactobacillus, o bifidobakteriach. Polecamy szczególnie probiotyki Joydayu, które mają wysoką aktywność, to znaczy te nasze produkty nie są przetworzone w żadnym procesie. Tutaj nie ma ani suszenia, ani mrożenia, ani ogólnej liofilizacji. W związku z czym organizm zostaje od razu wyposażony w bakterie gotowe do natychmiastowego zasiedlania przestrzeni jelit. W efekcie tego jest on gotowy do rozpoczęcia prac naprawczych i regeneracyjnych w organizmie człowieka.
Poprawie ulegnie zarówno wtedy przewodzenie resztek pokarmowych, jak i konsystencja kału. No, czyli wyeliminujemy zaparcie. Równocześnie też, ponieważ metabolizm będzie właściwie uregulowany, nabierzemy energii. Dziękuję za uwagę i do następnego wpisu i podcastu.